Witajcie kochani bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam przedstawić moją propozycję em, na makijaż walentynkowy, na makijaż randkowy, e, dlatego że zbliża się czternastego lutego, więc e, chciałabym pokazać Wam, em, jaki makijaż wymyśliłam na ten dzień. E, mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Jest to makijaż w kolorach em, różu, em, z lekkim, z lekką nutką e, taką, z takiej symbolicznej zieleni, żeby działo się coś innego na tym oku. Więc serdecznie Was zapraszam. A więc zaczynamy. E, na twarz nałożoną mam już bazę pod podkład, mam nałożony podkład, e, przypudrowaną mam twarz pudrem transparentnym i nałożoną mam e, bazę pod cienie. E, teraz wykonturuję twarz e, tym samym pudrem co Foundation Routine, czyli Sun Glow Catrice numer zero dwadzieścia Deep Bronze. Pędzelkiem do konturowania, to jest Maestro. Pod kość policzkową troszeczkę na czoło, pod drugą. Jakiś włosek mi się tutaj zapałętał. O, słuchajcie, wypadł pierwszy włosek z, z pędzla Maestro, więc to się jeszcze mi nie zdarzyło. Troszeczkę wykonturowana twarz, troszeczkę żuchwa. I lecimy dalej. Jeżeli chodzi o róż do policzków, tutaj użyję nowości, którą kupiłam ostatnio, czyli Essence Vampire's Love. To jest taka limitowanka Essence, to jest róż do policzków w żelu. Zdecydowałam się na użycie tego różu w tym, w, w takim makijażu, dlatego że on jest niesamowicie trwały i pozwoli nam to po prostu utrzymanie takiego samego słodkiego efektu różowych policzków przez cały wieczór i nie będziemy musiały zostawiać e, śladów e, naszego makijażu e, na e, koszuli e, bądź w ogóle ubraniu e, naszego partnera.
E, więc e, użyję tego. Tutaj wystarczy zupełnie taka kropeczka, żeby e, na jeden policzek. Nanoszę palcem na jeden policzek. Dokładam. On ma taki fajny, różowiutki kolor. Stopniując, możemy, naprawdę nie da się nim zrobić krzywdy, jeżeli nałożymy go troszeczkę, jeżeli chcemy bardziej, nakładamy, nakładamy go bardziej. Taki fajniutki, różowiutki kolor. Najgorsze jest to, że jak zostawię taką plamę na ręku, ale to później schodzi, więc e, zaznaczam e, kredką do brwi troszeczkę brwi. Delikatnie, delikatnie. Mhm. E, I teraz e, zaczynamy oko. E, ja użyję, ja użyję e, na przednią część powieki e, paletki e, Sleek e, i to jest paletka Storm. Słuchajcie, o, jest. E, użyję na e, całą powiekę na początek e, tych dwóch cieni. Najpierw ten jasno-różowy. On jest naprawdę em, bardzo, bardzo napigmentowany, jeżeli możecie tutaj zobaczyć. I ten makijaż wyjdzie na taki fajny, świetlisty. Zwykłym takim pędzelkiem nakładamy, nakładam od środka nad załamanie troszeczkę. Nie do końca, na trzy czwarte, na trzy czwarte powieki. Tak większość wklepujemy, żeby ten pigment był widoczny. Taki, taki połysk. Mhm. Na tą jedną e, czwartą część oka e, użyjemy tego ciemniejszego. E, to jest, e, wpada właśnie w taką e, czereśnię. Też nakładam tym samym pędzelkiem, tylko drugą stroną.
I pędzelkiem do rozcierania, to jest Maestro, rozcieramy te dwa kolory razem. Żeby nam się po prostu jeszcze nie zgubił, możemy tutaj poprawić ten róż. Dodatkowo e, w kącik i na dół brwiowy e, nakładamy ten e, jaśniutki kolor e, i jemu nakładamy też takim puchatym pędzelkiem. E, trzeba uważać, bo rzeczywiście ten cień jest bardzo jasny i on nam daje taką rzeczywiście białą poświatę. On mi e, swoim kolorem przypomina troszeczkę podług brwiowy tutaj. On mi swoim kolorem przypomina e, taką taki jumbo pencil z e, kurczę, słuchajcie, nie pamiętam już z jakiej firmy. Jak sobie przypomnę, to Wam napiszę na dole. Ale w odcieniu Cotton Cheese. Taki fajnie błyszczący, jasny odcień. Tutaj w kąciku rozświetlamy podług i podług brwiowy. Teraz, em, kiedy nasze oko wygląda już tak, zabieramy się za troszeczkę przyciemnienie i dodanie charakteru. E, I do tego em, celu użyję e, takiego cienia z Catrice. E, o tym cieniu mówiła chyba Kasia em, z makijażu Kasi D. Em, to jest, słuchajcie, Catrice, e, kolor czterysta dziesięć C'mon Chameleon. E, ostatnio Maxineczka robiła taki mm, chromatyczny makijaż właśnie tym cieniem. Ja go mam już od jakiegoś czasu i rzeczywiście bardzo fajnie się sprawdza. Nakładamy na puchaty pędzelek do e, rozcierania e, na czubek. Strzepujemy nadmiar. E, przykładamy e, pędzelek troszeczkę mm, na, e, na załamaniu powieki i powoli kręcimy, rozcieramy w tym miejscu. Nakładamy troszeczkę, żeby nie zakryć dołu, żeby nie zakryć nam tego różu.
I zacieramy troszeczkę do środka. To nam wyjdzie taki, dlatego że ten cień daje po roztarciu kolor brązowy, a tak naprawdę jest kolorem takim brązowo-zielonym i ten zielony zaraz wykorzystamy. Jak mamy już tutaj roztarty, rozcieramy wyżej, żeby tak bardzo nam się tutaj linia nie odznaczała. E, I teraz ten sam cień C'mon Chameleon um, malutkim pędzelkiem e, nakładamy na dolną powiekę i będziemy go tak wklepywać. E, Będzie nam się, powstanie nam na oku zupełnie nowy kolor. Będzie to kolor zielony. Więc to oko nie będzie aż takie, powiedziałabym, mdłe. Wklepujemy najbardziej przy zewnętrznym kąciku. I już, nie wiem, czy widzicie to w kamerze, ale tutaj już je uwidacznia mi się lekko taki zielonkawy kolor, o który nam chodziło. Teraz zaznaczamy linię wodną białą kreską. To jest kredka z Essence, biała, najzwyczajna, z której a propos nie jestem zadowolona. Lekko linię wodną zaznaczamy na biało. Teraz wystarczy tylko pomalować rzęsy. Górne tuszujemy bardzo mocno. Jeżeli chcemy, możemy dodać kreskę, ale wydaje mi się, że ten makijaż jest no, na tyle taki ciemniejszy od takiego zwykłego makijażu, że ja bym tutaj już kreski nie dawała.
Tuszujemy dolne rzęsy e, i robię drugie oko i wracam do Was. I kochani, to już jest skończony makijaż. Na usta jeszcze nałożyłam pomadkę z Essence i to jest taki naturalny róż. Możecie do tego makijażu moim zdaniem możecie nałożyć taki naturalny róż e, lub e, błyszczyk albo szminkę w kolorze takiego brudnego różu. E, to, co ja mam teraz na ustach, to jest kolor pięćdziesiąt trzy All, All About Cupcake. E, mam nadzieję, że taki makijaż, moja propozycja makijażu takiego walentynkowego e, spodobała Wam się e, i że będziecie mogły go e, wykorzystać e, na swój bardzo miły, myślę, że bardzo sympatyczny, czego Wam życzę, e, wieczór walentynkowy, wieczór randkowy, niekoniecznie walentynkowy. Więc do zobaczenia. Pa!